Dzień dobry, ja jestem Kacper Szyszkowski. Witam w cyklu UKEN TOK. Jest ze mną pan Piotr Jargusz, artysta sztuk wizualnych, autor tekstów, animator, profesor sztuk plastycznych i dyrektor Instytutu Malarstwa i Edukacji Artystycznej na Uniwersytecie Komisji Edukacji Narodowej. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Za nami znajduje się pewna instalacja i motyw tej instalacji to głód. I przy jednym z obrazów znajduje się napis, na którym możemy przeczytać, że malując zadaje pan pytania o różne rodzaje głodu. Duchowy głód Boga i wolności, głód wzroku i serca, ale także ten najbardziej pierwotny głód jedzenia. Ja mam takie pytanie, który z tych głodów, duchowy głód Boga i wolności i głód wzroku i serca, najbardziej pana motywuje do tworzenia?
Wszystkie.
Wszystkie? Wszystkie naraz? To może przechodząc dalej, co sprawia, że obraz się nadaje, że można go wybrać i pokazać innym osobom, wystawić go właśnie w takim miejscu bądź rozwiesić gdzieś na ulicy? Czy wszystkie obrazy, które pan tworzy, się nadają, czy tworzy pan jakąś selekcję?
No tworzę selekcję, tak, no bo to jest też wejście w przestrzeń ulicy z obrazami, a to jest moja praktyka, w ramach której rozkleiłem 800 prac w ciągu ostatnich 16-17 lat, albo nawet więcej. To jest też, żeby komuś nie zaśmiecać jego drogi do pracy, szkoły, domu. I to jest też decyzja artysty, czy wychodzi, z czym wychodzi, czy ma prawo wychodzić, czy ma prawo narzucać swoje wizje Bogu ducha winnym ludziom. I teraz jakie kryteria powinien stosować, jakiego sita powinien używać. Ja jestem głęboko przekonany, że jeśli celem malarza takiego, który uprawia taką praktykę jak ja, ma być spotkanie i proces sam, to myślę, że powinien wybierać, i ja tak wybieram takie cykle obrazów, co miesiąc wybieram od tych prawie 20 lat 4 obrazy, które wieszam teraz w Warszawie od 2 lat, czyli 4, 6. Wybieram takie, które są nieoczywiste, które mogą być pretekstem do nieoczywistej refleksji, do spotkania, które nie są ilustracją, nie są zabawką w złym znaczeniu, tylko są narzędziem, są formą języka, są formą dopowiedzenia czegoś niewypowiadalnego.
I są przestrzenią do spotkania.
Właśnie a propos tych spotkań, rozwiesza pan właśnie swoje dzieła w różnych miejscach w mieście, w miastach, gdzie ludzie mogą przechodzić i obserwować to. I zastanawiam się, czy pan obserwuje później życie tych swoich obrazów, czy przychodzi pan czasem w miejsce któregoś obrazu i po prostu patrzy pan, jaką reakcję wywołuje to w ludziach, którzy się tam zjawiają.
Bywa, że przejeżdżam koło obrazów, patrzę, jak inni te obrazy mijają. Mnie się wydaje, że czasami nie zważamy na to, co się dzieje pomimo. Więc myślę, że pomimo ludzie chodzą i oglądają, nie zdając sobie sprawy. Nawet nie wkładają tego w konkretne szuflady, sztuki, artysty. Tu Piotr Jargusz znowu zawiesił obrazy. Natomiast jest obecność. Jest obecność artysty w mieście, jest obecność obrazu, który jest namalowany ręcznie i jest oryginałem. Jest coś takiego, że można dotknąć tego obrazu, można sobie go ukraść.
Jest jakaś sytuacja lub osoba, która wpłynęła jakoś na pana decyzję, że te galerie, że to takie klasyczne płótno nie jest dla pana, że potrzebuje pan bardziej tej formy dialogu ze sztuką, tej ogólnodostępności, tych materiałów, na których pan maluje, takich codziennych, czyli ten szary papier pakunkowy. Wyniknęło to z jakiejś konkretnej sytuacji, konkretnej osoby, inspiracji?
Ja zawsze bardzo dużo malowałem i bardzo dużo maluję. Zawsze mnie interesowała skuteczność i żeby tego nie robić pod szafę, pod łóżko, pod galerię. Po przerobieniu, ja mam ponad 100 pokazów sztuki w kraju i poza krajem. Po przerobieniu jakiejś dużej puli myślę sobie, zawsze mnie intrygowała przestrzeń miasta, park, pokazywanie sztuki w takich miejscach, nie? Wychodzenie z obrazami. Pomyślałem sobie, nie będę czekał, jestem za bardzo niecierpliwy, żeby się ustawiać, że w 2033 roku od 15 września do 27 września będę mógł za 5000 pokazać swoje 5 obrazów, wydrukują mi karteczkę, dadzą kwiaty, ja będę kupował ciasteczka. To się spotkało z tym, że zawsze intrygowało mnie słowo. Słowo mówione, słowo pisane.
Odnosząc się do takich podstawowych, źródłowych, pomyślałem, chciałbym pisać, ale o niektórych rzeczach po prostu ciężko pisać. Dlatego łatwiej je zasygnalizować malując. No więc chodziło mi i chodzi dalej o ten rodzaj precyzji. Jak sobie ten świat opowiadamy. Trochę od tego na pewno nie można powiedzieć, że opowiadanie o świecie jest przeżywaniem świata, ale jakoś jak sobie go opowiadamy, to sobie go opowiadamy i on się tworzy.
Mhm.
Obraz, posiadanie obrazu również jest sytuacją. Ja mówię Dolina Chochołowska, a pan widzi już krokusy. Nie? Mówię super, super bryka, pan widzi swój ulubiony samochód.
Dodge'a Challengera.
Nie? To jest dar, to jest taka sytuacja. I tutaj, ponieważ jesteśmy blisko rynku, kiedyś wracając do wczesnego dzieciństwa, musiałem być taki mały, kiedy matka wywiozła mnie przez Plac Mariacki obok księgarni, tutaj właśnie przy rynku, i tam była jakaś abstrakcja. Ja podejrzewam, że to mógł być Nacht Samborski reprodukowany w cyklu takich księgarnianych obrazów. Jakie to na mnie zrobiło wrażenie i ten obraz po tylu latach mam w głowie, mimo że on był po prostu tak zwanym bohomazem, czarno, żółte, zielone.
I został pan w pana głowie do dzisiaj.
Zainspirował i ja go rzeczywiście pamiętam jako taki wielki znak zapytania, który mówi, co to jest. I nie wiem.
A próbował go pan może odtworzyć jakoś i też właściwie
Jak zamknę oczy, jak nawet nie zamknę, jak patrzę tutaj na pana i widzę ten obraz, to podejrzewam, że ja wtedy sobie tłumaczyłem, że to jest taka wielka modliszka albo ważka siedząca na łodydze, ale to było po prostu malarstwo nieprzestawiające.
tego widzi. A
Jakoś sobie to tak widziałem. Natomiast kontakt człowieka z obrazem. Mamy tyle obrazów, nasza kultura stworzona jest z obrazów. Mamy teraz obrazy generowane na różne sposoby, na różne sposoby poprawiane. Myślę, że to jest pytanie, człowiek z obrazem, dokąd, gdzie idzie, z czym idzie, czy idzie.
właśnie ta ilość obrazów i generowanych też jest teraz ogromna i mam takie pytanie, jakie największe wyzwania napotyka pan jako artysta, ale i też przede wszystkim pedagog, który ma doświadczenie z tymi studentami, którzy też chcieliby być artystami w tym świecie. Jakie są te wyzwania w świecie, w który jest tak przeciążony informacjami, bodźcami, obrazkami?
Wyzwania. Ja jestem od tego, że problemy są po to, żeby je pokonywać.
Mhm.
Nie ma wyzwań, są zadania takie. Myślę, że cofając się w historię ludzkości, przeżywaliśmy wojny, zagłady, głody, przeżywaliśmy straszny czas i przeżywaliśmy. Nie? Myślę, że żeby człowiek nie stracił zadanie, żeby człowiek nie stracił z oczu drugiego człowieka, żeby mógł również patrzeć na niego poprzez wartości. To się nigdy nie zdewaluuje. Z czym do mnie przychodzisz, czy z czym ja do ciebie. Jak przychodzę z niczym, słabo.
Czyli ta rola taka współczesnego artysty powinna się...
Bo bardzo, bardzo różnorodna. Myślę, że rola współczesnego artysty bardzo różnorodna. Natomiast stawiałbym na element tworzenia, na żar, na taką sytuację, kiedy artysta, nie oglądając się na nic, po prostu robi swoje. Ważna dla mnie jest sprawa sztuki tej czasami sprawczej, czasami niesprawczej, bo przecież większość naszej sztuki wyląduje jednak na śmietniku.
Niestety.
I że sztuka jest sytuacją tworzenia nieoczywistych związków. Taka sztuka, która pozornie się wydaje po nic, która bywa sztuką efemeryczną, jest również pytaniem o jej trwałość. To, że ja kleję paręset obrazów przyklejonych, straconych, bo ktoś zakleja to plakatami, jednocześnie to jest spełnienie, to jest wygranie obecności, to jest wygranie na spotkanie.
Myśli pan, że ta współczesna edukacja artystyczna właśnie nadąża za tą sztuką dzisiejszą i właśnie za tą myślą, że to jest to trwanie i ten dialog z człowiekiem?
Wartości, nowości się starzeją w zawrotnym tempie. Wartości pewne się nie starzeją. Czy nadąży? No, musi. <laughs> Musi.
Nie ma wyjścia chyba. To też może tak, trzymając się tej edukacji artystycznej.
To właśnie co jest edukacją artystyczną? Właśnie, bo trzeba byłoby, to jest ileś ważnych podróży, to jest jakieś trzecie oko na
Edukacją
I jakaś zdolność. Myślę, że jakiś głód również sztuki, obrazu, głód filmu. Edukacja. Edukacja to jest spotkanie pana z jednym człowiekiem, z drugim, trzecim, spotkanie moje z nim, z kimś. To jest po prostu życie. Ileś wyborów, wybiera pan to, wybiera pan tamto. Myślę, że to są poważne sprawy.
Zdecydowanie.
Że sztuka jest poważną, bywa, nie zawsze, bo jest też igraszką, ale w wielu wypadkach jest sytuacją poważną i trudną, jak się ktoś, jak bierze to na klatę, ale z całością, nie tylko jako formę artystycznej terapii albo artystowskiej działalności.
Czego właśnie uczy pana taki kontakt ze studentami swojego instytutu?
Bez kokieterii powiem, że szalenie się dużo uczę od nich, od swoich studentów, nie? I to mnie utwierdza, że po nas nie będzie dziury, bo przychodzę do sali numer 18, do swojej pracowni czy do 11 i widzę 18-19-latki, które malują bardzo intrygujące historie. Opowiadałem o nich, o swoich rodzinach, o lęku, o bólu, o fascynacjach, o obsesjach. Robią to w bardzo intrygujący sposób i można byłoby z tych prac stworzyć nieraz kolekcję. Ja im tylko usiłuję się, bronię się przed tym, żeby im nie przeszkadzać w tym. Nie? Znaczy, żeby miały przestrzeń przyjazną, jakkolwiek by to najprościej nazwać, a nam brakuje prostego nazywania prostych, skomplikowanych rzeczy. I w tej przyjaznej przestrzeni, żeby się dobrze czuły, dobrze czuli i żeby mogli tworzyć, żeby byli artystami już od tego momentu. Nie za 17 lat, a potem po 15 latach czekanie na wystawie w bibliotece w 1934 roku.
A co daje większe spełnienie panu? Właśnie patrzenie na ten progres i rozwój tych ludzi, czy patrzenie teraz na jakiś swój rozwój swojej sztuki na przestrzeni lat?
Kiedyś niosłem moją córkę, mam dwie na barana, ona mówi: tato, ty jesteś takim artystą, że ty jesteś, w ogóle nie jesteś artystą. I to odczułem, że to bardzo fajnie, bo ja Bym nie chciał być takim artystą artystycznym.
Mhm.
Zawsze to moje malowanie czy robienie tej sztuki było prawie że taką fizjologiczną czynnością. Nie staram się, nie nadymałem się, nie nadymam i nie będę nadymał. Studentów lubię czasami, bo widzę, że uśmiechają się do mnie albo śmieją się ze mnie. To jest do rozstrzygnięcia. Natomiast widzę, że niektórzy mnie lubią. To jest fajne. Niektórzy mają do mnie zaufanie. To jest bardzo ważne. To jest podstawa.
A ma pan może jakąś taką myśl albo sentencję, którą niezależnie od okoliczności powtarza pan studentom lub innym ludziom, których pan spotyka?
No tak jak napisałem w komentarzu do jednej z ostatnich moich wystaw, najważniejsza jest miłość. Szeroka przestrzeń do rozważań. Tyle.
Myślę, że tym
Tyle w temacie <laughs> sentencji.
akcentem najważniejsza jest miłość. Możemy zakończyć naszą rozmowę, <laughs> nasz dialog, który się tutaj odbył.
Ja myślałem, że to początek. <laughs>
Ja bardzo dziękuję panu.
Bardzo dziękuję. Bardzo mi jest przyjemnie, że dziękuję. Jest pan znakomitym dziennikarzem.